Antoni Trzmiel, kłaniam się Państwu w samo południe. Zapraszam na wiadomości. siedemdziesiąta druga rocznica wyzwolenia Auschwitz, niemieckiego obozu śmierci. Kolejny atak na biuro parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości. Jest decyzja o budowie muru, nie będzie spotkania prezydentów. Ostro na linii U S A Meksyk. siedemdziesiąt dwa lata temu otwarto bramy niemieckich obozów Auschwitz, Birkenau i Monowitz. Żołnierze Armii Czerwonej zastali około siedem tysięcy skrajnie wyczerpanych więźniów. Teraz, przed chwilą dosłownie w budynku sauny, w którym byli przyjmowani więźniowie, rozpoczęły się główne uroczystości rocznicowe. Głos zabiera między innymi premier Beata Szydło, a także izraelscy i rosyjscy dyplomaci oraz dwóch byłych więźniów.
Więźniowie byłego niemieckiego obozu zagłady nie wiedzieli, kiedy skończy się ich koszmar. Czy w ogóle kiedyś się skończy. Tak zwanymi marszami śmierci z obozu Auschwitz i podobozów wyprowadzonych zostało około sześćdziesięciu tysięcy więźniów. Siedem tysięcy nie dało rady wyjść o własnych siłach. Byli skrajnie wyczerpani. Dziś na dziedzińcu przy bloku jedenastym przed ścianą śmierci składają kwiaty, by uczcić tych, którzy zostali zamordowani w bestialski sposób. Ze łzami w oczach wspominają tamte trudne czasy.
Nas zabrali z Powstania Warszawskiego. Ja byłam małym dzieckiem z rodzicami. Stało się jak stało.
Niektórzy z nich w Auschwitz się urodzili, jak Jadwiga Wakulska.
Miałam oczywiście wytatuowany numer na nóżce. No i, i tak to potoczył się ten los. Chciałam właśnie tu przyjechać, zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, bo to jest op- opowiadanie matki, wszystko wiem, bo to byłam maleńka.
Teraz tę pamięć chcą przekazywać młodszym pokoleniom. W tym ma pomóc między innymi wystawa przedmiotów, które ofiary zagłady miały ze sobą tuż przed śmiercią.
Na tych wizualnych symbolach tej rocznicy, siedemdziesiątej drugiej rocznicy wyzwolenia jest zegarek. Bez wskazówek. Zegarek znaleziony w pobliżu ruin komory gazowej krematorium numer trzy, czyli kilkaset metrów stąd.
Idąc do komór gazowych, nie wiedzieli, że te przedmioty im się już nie przydadzą. To nie tylko zegarki, ale i butelki po perfumach, klucze.
Ktoś, kto zabiera klucze, ma nadzieję, że ten dom znowu otworzy, że do tego mieszkania wróci. Więc te przedmioty są pełne dramatycznej emocji.
Ta nadzieja wielu pozwoliła przetrwać. Do momentu wyzwolenia Auschwitz Niemcy zamordowali ponad milion osób. Głównie Żydów, ale także Polaków, Romów i sowieckich jeńców wojennych. Dlatego szczególnie w takim dniu jak dziś powraca dyskusja wokół określenia polskie obozy zagłady, który szczególnie boleśnie dotyka byłych więźniów. Niemiecka stacja C D F przegrała proces. Miała za kłamliwe określenie przeprosić na swojej stronie internetowej. Wyrok jednak nie został wykonany.
Oni usiłują Wykręcić się z tego, oni usiłują przerzucić winę na nas.
Dlatego szczególnie dziś warto pamiętać o historycznej prawdzie. Główne obchody siedemdziesiątej drugiej rocznicy wyzwolenia Auschwitz rozpoczynają się w budynku sauny. To tam przyjmowano i rejestrowano jako więźniów hitlerowskiego obozu koncentracyjnego.
Policja poszukuje sprawców kolejnego ataku wandali na siedzibę Prawa i Sprawiedliwości. Tym razem w Lipsku w Mazowieckiem. Okna budynku zostały oblane farbą.
Okna Biura Poselskiego Prawa i Sprawiedliwości w Lipsku w Mazowieckiem zostały oblane farbą nad ranem.
Trwa analiza monitoringów, która mam nadzieję, że przyniesie efekt w postaci tego, że sprawca zostanie zatrzymany.
W budynku mieszczą się biura senatora Adama Bielana i posła Marka Suskiego.
To jest już kolejny wypadek. Przypomnę, że niedawno naszej radnej zniszczono samochód, wypisując sprayem jakieś no, wulgarne słowa i przebijając wszystkie opony w samochodzie.
Brązową ciecz właściciel kamienicy usunął już z okien biura PiS. To nie pierwszy atak wandali na Biuro Prawa i Sprawiedliwości w ostatnim czasie. W Szczecinie nieznani sprawcy oblali czerwoną farbą drzwi wejściowe i elewację biura posłów Joachima Brudzińskiego i Leszka Dobrzyńskiego.
Chcę zaapelować do tych wszystkich, którzy, nie wiem, inspirowani tym wszystkim, co się dzieje w przestrzeni portali internetowych, internetu, ale również mediów. No, trzeba to z przykrością stwierdzić, że również mediów. Chcę zaapelować o opanowanie.
Ale uspokojeniu nie sprzyjają wpisy internetowe jak ten zamieszczony przez mężczyznę podpisanego jako Andrzej Polak. We wpisie, który ma pochodzić z Facebooka Krystyny Jandy, zasugerowane jest, że Antoni Macierewicz i Jarosław Kaczyński powinni zostać rozstrzelani. Policja przekazała sprawę do prokuratury.
Jest tam mowa o nawoływaniu do zabójstwa, do szerzenia nienawiści. Natychmiast zabezpieczyliśmy procesowo dowody tego przestępstwa, uzasadnionego podejrzenia popełnienia przestępstw i te wszystkie materiały, które my wykonaliśmy dotyczące ustalenia potencjalnego właściciela konta, jego tożsamości związane z tym wpisem, przekazaliśmy do prokuratury.
Najtragiczniejszy w skutkach atak na Biuro Prawa i Sprawiedliwości miał miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku w Łodzi. Ryszard Cyba zamordował Marka Rosiaka, asystenta europosła PiS.
Biorąc pod uwagę to, co się działo pod Sejmem szesnastego grudnia, właściwie w noc szesnastego na siedemnastego, co działo się później przy okazji ataku na posłów opuszczających Sejm, przy atakach na, przy ataku na panią minister Zalewską, to boję się, że zmierzamy powoli w tym samym kierunku.
Posłowie Prawa i Sprawiedliwości nie ukrywają, eskalacja nienawiści to wynik narracji radykalnej opozycji sejmowej i pozaparlamentarnej.
Opozycja dokonała swojego, namawiając do walenia dechą w nas czy wyrzucania z okien. No i to się dzieje. No niektórzy ludzie przyjęli to jako nie tylko walkę polityczną, ale jako zadanie do wypełnienia.
Jak ja zobaczę Macierewicza, Kamińskiego, panią Pawłowicz, chociaż to jest przykry widok, jak z okna będziecie wyskakiwać.
Słowa, o czym część polityków zapomina, mają konsekwencje. Niestety, także tragiczne.
Kolejna osoba z zarzutami po demonstracji przed Sejmem szesnastego grudnia. Uczestniczka manifestacji usłyszała w prokuraturze zarzut publicznego znieważenia osoby i utrudnienia krytyki prasowej. To piąta osoba z zarzutami w tej sprawie. Kobieta, której postawiono zarzuty, ma być jedną z osób, które w czasie demonstracji atakowały dziennikarza T V P Info, utrudniając mu pracę i przeszkadzając w czasie relacji reporterskiej. W sprawie demonstracji przed Sejmem szesnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku zarzuty usłyszało pięć osób. Trzy dni temu stołeczna prokuratura postawiła jednemu z demonstrantów zarzut utrudnienia, tu cytat, krytyki prasowej poprzez zasłanianie reportera i uniemożliwienie mu prowadzenia relacji telewizyjnej. Przenosimy się za granicę. Nie będziemy płacić za mur na granicy z U S A, deklaruje szef meksykańskiej dyplomacji Luis Videgaray w Waszyngtonie. Wcześniej prezydent Meksyku odwołał wizytę w Stanach Zjednoczonych po tym, jak Donald Trump zasugerował, że ta może być bezcelowa, jeżeli Meksyk nie przyjmie warunków stawianych przez U S A.
M S Z Meksyku oświadczyło, że o płaceniu za mur na granicy ze Stanami nie ma mowy.
Są sprawy, które nie mogą być i nie będą przedmiotem negocjacji. Jedną z takich spraw jest propozycja, aby Meksyk zapłacił za mur.
Szef meksykańskiego M S Z przybył do Waszyngtonu, aby przygotować zapowiadaną na trzydziestego pierwszego stycznia wizytę w U S A prezydenta jego kraju Enrique Pena Nieto. Jednak ten zrezygnował z wizyty po zamieszczeniu przez Trumpa w mediach społecznościowych takiego komunikatu.
Jeśli Meksyk nie zamierza zapłacić za budowę niezbędnego muru, to może lepiej odwołać nadchodzące spotkanie.
Nowy prezydent U S A spotka się dziś z premier Wielkiej Brytanii Theresa May. To będzie pierwsze spotkanie Donalda Trumpa z zagranicznym przywódcą. Dzień wcześniej szefowa brytyjskiego rządu wygłosiła przemówienie do polityków Partii Republikańskiej.
And as we end our membership of the European Union,
Kończymy nasze członkostwo w Unii Europejskiej. Opowiedzieli się za tym zdeterminowani Brytyjczycy w ubiegłym roku. I teraz mamy okazję, by umocnić naszą wiarę w suwerenną, pewną siebie globalną Wielką Brytanię, która gotowa jest na budowę relacji ze starymi przyjaciółmi i nowymi sojusznikami.
Theresa May chce dziś także przekonać Donalda Trumpa do utrzymania mocnej pozycji NATO i twardej postawy wobec Rosji.
that we should engage with Russia
Z Rosją powinniśmy rozmawiać z pozycji siły. Powinniśmy budować z nią takie relacje, które sprawią, że współpraca będzie bardziej prawdopodobna niż konflikt. A to, szczególnie po nielegalnej aneksji Krymu, daje pewność, że bezpieczeństwu krajów sąsiadujących z Rosją nic nie zagraża.
Prezydent Trump nie będzie musiał długo czekać na kontakt z Rosją. Rzecznik Kremla oświadczył, że prezydent Władimir Putin w sobotę przeprowadzi pierwszą rozmowę telefoniczną z nowym przywódcą Stanów Zjednoczonych.
A teraz dobre informacje, bo pogodę w Polsce zapewnia wyż, a to oznacza, że duże zachmurzenie utrzymuje się jedynie od Zatoki Gdańskiej przez Mazury po Polesie. Na pozostałym obszarze prawie bezchmurne niebo, lokalnie występują zamglenia, a w rejonie Mławy marznąca mgła. I taka pogoda utrzyma się do końca dnia, a na termometrach od minus trzech stopni Celsjusza na południu do dwóch do trzech stopni nad morzem. Teraz to wszystko. W T V P Info transmisja z rocznicy siedemdziesiątej drugiej wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Kolejne wiadomości o piętnastej. Do zobaczenia.